Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie w takim spontanicznym filmiku. Jestem właśnie na spacerze. Mamy styczeń, dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok i tak sobie pomyślałem, że nagram dla Was film na temat ery wodnika, w którą weszliśmy w grudniu ubiegłego dwa tysiące dwudziestego roku. Moi drodzy, zapraszam Was serdecznie do dyskusji w komentarzach, jeżeli będziecie chcieli również się udzielić na ten temat i porozmawiać, ym, nawet między sobą, wymienić się swoimi zdaniami na dany temat. Przechodząc do konkretów, moi mili, era wodnika, w którą weszliśmy, czym się będzie charakteryzowała i co tak naprawdę nam da? Przez plus minus najbliższe dwa tysiące lat. Wyszliśmy z ery ryb. Ryby były bardzo emocjonalne. Ryby dawały nam y, energię grupy, tego, że potrzebowali, potrzebowaliśmy być w grupie. Czuliśmy silną potrzebę posiadania kogoś innego, kogoś drugiego, być w jakimś społeczeństwie. Te ryby, moi drodzy, zodiakalne, ich era również dała nam to, że dużo marzyliśmy, a tak naprawdę mało realizowaliśmy. I co mam tutaj dokładnie na myśli, moi drodzy? Chcę odwołać się do tarotowego księżyca, gdyż jeżeli spojrzymy na tarot pod względem przyporządkowania astrologicznego, to z arkan wielkich do znaku ryb przyporządkowany jest tarotowy księżyc. O czym mówi nam tarotowy księżyc? Tarotowy księżyc mówi nam o tym, że często żyliśmy w iluzji. Bardzo dużo marzyliśmy, często o rzeczach nierealnych do spełnienia. Było dużo marzeń przez całe nasze życie, ale tak naprawdę brak ich realizacji. Odkładaliśmy to na później. Często też żyliśmy złudzeniami, że coś się zmieni, że ktoś się zmieni, że mój partner, moja partnerka się zmieni, że może w pracy w końcu zacznie być dobrze, będzie lepiej, będzie poprawa. Żyliśmy w ciągłej iluzji i tak naprawdę bardzo silnie byliśmy w tym zakotwiczeni. Co daje nam ta era wodnika? Wodnik jest oryginalny. Wodnik jest indywidualistą. Wodnik również jest to znak zodiaku, który chce zrobić wszystko na przekór innym ludziom, na przekór politykom, na przekór y, społeczeństwu.
I jeżeli do tej pory wszyscy szliśmy w prawo, to nagle być może zachcemy skręcić w lewo i pójść sami, bez tego stada owiec, bez tego stada baranków, tylko indywidualnie sami. Jeżeli chodzi o przyporządkowanie astrologiczne w tarocie, to do znaku wodnika przyporządkowana z arkan wielkich jest karta gwiazdy. I czym różni się y, karta gwiazdy od karty księżyca, czyli y, tej energii, z której wyszliśmy pod koniec dwa tysiące dwudziestego roku? Przede wszystkim tym, że energia karty gwiazdy daje nam możliwość spełnienia mas- naszych marzeń. Yy, tak jak ta era ym, ryb i tego księżyca dawała nam tak bujną wyobraźnię, dużo marzeń, ale brak ich realizacji, tak też era wodnika i karty gwiazdy pozwoli nam na zrealizowanie swoich marzeń, nawet tych najskrytszych i nawet tych, które do tej pory wydawały się nie do zrobienia, że nie da się ich zrealizować. Właśnie, że od tego nowego roku i od tej nowej ery, w którą tak naprawdę wszyscy weszliśmy i nikogo to nie ominie, każdego ta energia dotknie, będziemy mieli szansę na spełnienie naszych marzeń. Będziemy mieli szansę na to, aby zabłysnąć w jakiejś dziedzinie, zrobić coś, czego wcześniej nie byliśmy gotowi zrobić. Teraz będziemy mieli szansę dojrzeć do tego, aby w końcu przejąć kontrolę nad swoim życiem i czuć się spełnionymi ludźmi i czuć się ludźmi szczęśliwymi. Ryby i ta era właśnie ryb, był to czas religijności, był to czas jakichś struktur, był to czas tego, że chcieliśmy robić coś wspólnie, chcieliśmy robić coś razem. Wodnik daje nam indywidualność. Teraz wszyscy będziemy wychodzić z pewnego rodzaju utartych schematów i każdy z nas będzie chciał tak naprawdę iść swoją ścieżką, iść własną drogą i zrobić coś dla siebie. Era wodnika da nam, moi drodzy, mnóstwo nowych technologii. Sprawy, które do tej pory wydawały się nam nierealne, yy, takie na przykład jak latające samochody, yy, czy też możliwość teleportowania się. Na ten moment może wydać nam się to nierealne, być może nawet śmieszne, ale na przestrzeni tych dwóch tysięcy lat No, których oczywiście w pełni nie przeżyjemy, gdyż jest to z biologicznego, fizycznego punktu widzenia niemożliwe, ale stanie się. Rozwój technologii będzie ogromny i technologia będzie tak naprawdę mogła przejąć kontrolę nad światem. Mogą powstać różnego rodzaju roboty, które będą praktycznie zachowywać się jak ludzie. Oczywiście wiemy to, że już są różnego <clears throat> tego typu wynalazki, natomiast to wszystko pójdzie w górę, to wszystko będzie jeszcze bardziej sprecyzowane. I też taka mała uwaga, musimy uważać na to, aby ta technologia nie stała się dominująca nad ludźmi, nie zdominowała człowieka. Gdyż to jest tutaj bardzo ważne, to jest tutaj bardzo istotne, abyśmy o tym pamiętali. Wszyscy musimy stać się bardziej nowocześni, wszyscy musimy stać się bardziej indywidualni. Wreszcie y, odejść od spraw, które nie były dla nas dobre i skupić się na naszym szczęściu, na naszym spełnieniu marzeń oraz tak naprawdę na uzdrowieniu swojego życia z wszystkiego tego, co do tej pory nam przeszkadzało. Dobrze, moi mili, taki króciutki film. To, co przyszło mi tak spontanicznie do głowy na ten moment, to yy, powiedziałem. Na pewno, jeżeli przygotowałbym się do tego jakoś specjalnie, to mógłbym mówić nawet godzinę czasu, ale to jest spontaniczny film, także jeżeli ktoś z Was y, chce podzielić się swoim punktem widzenia, to zapraszam do komentowania filmu, do dyskutowania między sobą. A ja życzę Wam wszystkiego dobrego i tak jak ta nowa era wodnika i karta gwiazdy daje nam możliwość spełnienia swoich marzeń i pragnień, nawet tych najskrytszych, ja właśnie tego Wam życzę, aby każdy z Was, aby każda osoba, która ogląda ten film, spełniła swoje marzenia lub chociaż nawet jedno takie najważniejsze dla Was. Być może jeszcze nagram jakiś film, jeżeli będę miał wenę twórczą na ten temat. Tymczasem żegnam się z Wami i życzę Wam wszystkiego dobrego. Trzymajcie się, moi drodzy.